Cześć, witajcie w nowym filmie. Koncepcja podróży w czasie zawsze pobudzała naszą wyobraźnię. Podczas gdy nauka wciąż bada możliwości podróży w czasie, istnieją momenty w historii, które sugerują, że może to być już możliwe. Dziś prezentujemy 30 zdjęć, które mogą udowodnić, że podróże w czasie istnieją. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 30. Andrew Carlssin to tajemnicza postać, która została aresztowana w 2003 roku za wykorzystywanie informacji poufnych. Twierdził jednak, że pochodzi z roku 2256, co według niego pozwoliło mu przewidzieć rynek akcji z niespotykaną dokładnością. Przy początkowej inwestycji w wysokości zaledwie $800 rzekomo zarobił 350 milionów dolarów w ciągu kilku tygodni, przyciągając uwagę FBI. Podczas przesłuchania Andrew zaoferował ujawnienie kluczowych informacji na temat przyszłości, takich jak miejsce pobytu Osamy Bin Ladena i lekarstwo na AIDS w zamian za zmniejszenie wyroku. Jego sprawa nabrała tajemniczego obrotu, gdy został zwolniony za kaucją zapłaconą przez nieznanego dobroczyńcę, a następnie zniknął bez śladu. Andrew twierdził również, że jest mężczyzną widzianym ze słynnym hipsterem podróżującym w czasie na zdjęciu z 1941 roku. To wiralowe zdjęcie, zrobione podczas ponownego otwarcia mostu South Fork w Kanadzie, przedstawia mężczyznę o nowoczesnym wyglądzie, wywołując spekulacje na temat podróży w czasie. Znaczna część historii Andrew pozostaje owiana tajemnicą, co utrudnia oddzielenie faktów od fikcji. Numer 29. Portret w Galerii Narodowej przyciągnął uwagę entuzjastów sztuki po tym, jak matka i córka zauważyły na obrazie coś, co wydaje się być dowodem podróży w czasie. Obraz zatytułowany Portret chłopca został stworzony przez holenderskiego mistrza Ferdinanda Bola w XVII wieku. Przedstawia ośmioletniego chłopca na pierwszym planie, trzymającego filiżankę na stole przykrytym czerwonym obrusem. Chłopiec ubrany jest w typowy dla tamtych czasów strój. Czarną kurtkę i pelerynę, białą koszulę z zmarszczonymi rękawami, bakłażanowe skarpetki i czarne buty. Jednak po bliższym przyjrzeniu się buty wydają się mieć białą łyżwę Nike. Jest to dziwne, ponieważ firma Nike została założona w 1964, ponad 3 wieki później. Czy w jakiś sposób mógł zdobyć pierwszą parę sneakersów Nike? A może naprawdę podróżuje w czasie?
Numer 28. W 2022 roku samozwańczy podróżnik w czasie Al Bielek twierdził, że został przeniesiony do roku 2137, gdzie był świadkiem latających miast i następstw globalnej wojny nuklearnej około 2025 roku. Bielek twierdził, że był zaangażowany w eksperyment Philadelphia, tajny projekt marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych podczas II wojny światowej, mający na celu uczynienie okrętów wojennych niewidzialnymi, który, jak twierdził, był faktycznie wykorzystywany do podróży w czasie. 13 sierpnia 1943 roku on i jego brat Duncan wyskoczyli ze statku, aby uciec przed tajemniczym błyskiem światła i znaleźli się w roku 2137. Personel szpitala powiedział im, że ich rany popromienne pochodzą z głębokiego kosmosu. Opisał również przyszłość, w której znaczna część Kalifornii znajdowała się pod wodą. Główne miasta, takie jak Chicago i Nowy Orlean, zniknęły, a populacja światowa zmniejszyła się do około 300 milionów. Co więcej, Bielek twierdził, że podróżował do roku 2750, gdzie społeczeństwo zostało przekształcone z unoszącymi się miastami i samorządnymi miastami-państwami kontrolowanymi przez telepatyczne komputery. Numer 27. Poniższy obraz pięknego wnętrza z 1670 roku przedstawia osobę trzymającą dziwny przedmiot, który wydaje się być podawany kobiecie na krześle. Uważa się, że obraz ten został stworzony przez holenderskiego artystę Petera de Hoocha w okresie Złotego Wieku. Najbardziej wyróżnia się jednak to, że obiekt ten bardzo przypomina współczesny smartfon. Obraz zyskał jeszcze większą uwagę w internecie po tym, jak dyrektor generalny Apple'a Tim Cook ujawnił, że widział urządzenie na obrazie podczas wizyty w muzeum w Amsterdamie w 2016 roku. Jeśli CEO Apple'a jest przekonany, że nie byli pierwszymi, którzy stworzyli urządzenie podobne do iPhone'a, jak myślisz, co trzyma ta osoba? Numer 26. W 1932 dziennikarz J. Bernard Hutton i fotograf Joachim Brandt zostali przydzieleni do reportażu o stoczni w Hamburgu w Niemczech. Gdy kończyli pracę, niebo nagle się zmieniło i pojawiły się samoloty bojowe, a następnie ostrzał przeciwlotniczy. Stocznia zamieniła się w strefę wojny z eksplozjami i walącymi się budynkami wokół nich. Po powrocie do Hamburga wszystko wydawało się normalne, jakby nic się nie stało. Nikt nie uwierzył w ich historię, zwłaszcza że zdjęcia Brandta nie wykazywały żadnych oznak zniszczenia. Dopiero w 1943 podczas alianckiego bombardowania Hamburga Hutton rozpoznał wydarzenia dokładnie tak, jak widział je w 1932.
Numer 25. To intrygujące zdjęcie zostało udostępnione przez tajemniczą postać znaną jako KM. Zdjęcie zostało znalezione w zabytkowym pudełku z biżuterią przekazanym przez jego babcię. Przedstawia ono młodego mężczyznę stojącego obok podróżnika w czasie o spojrzeniu sugerującym, że zauważa coś niezwykłego w podróżniku w czasie lub trzymanym przez niego urządzeniu. Podróżnik w czasie nie tylko trzyma smartfon, ale także nosi buty, które wyglądają nowocześnie. Wyróżnia się to całkowicie od stylu mody z czasów, w których zrobiono zdjęcie. Czy może to być dowód na podróż w czasie? Co o tym sądzisz? Numer 24. W świątyni Seti w Abydos naukowcy odkryli rzeźby, które według niektórych przedstawiają współczesne myśliwce. Hieroglify te wywołały spekulacje na temat możliwości, że starożytni Egipcjanie posiadali wiedzę na temat technologii znacznie wykraczających poza to, co zwykle kojarzymy z tamtą epoką. Niektórzy twierdzą, że te hieroglify przypominają nowoczesne samoloty, w tym helikoptery i myśliwce. Uważa się, że konkretne rzeźby mają ponad 3000 lat. Zostały stworzone za panowania Setiego I, a następnie zmodyfikowane za panowania jego syna Ramzesa II. Doprowadziło to niektórych entuzjastów do sugestii, że starożytni Egipcjanie mogli mieć kontakt z istotami pozaziemskimi lub podróżnikami w czasie. Numer 23. Mongolska mumia kobiety, która prawdopodobnie została pochowana około 1100 lat temu, została znaleziona z czymś, co niektórzy opisali jako buty Adidas. Ta kobieta, której wiek szacuje się na 30-40 lat, została odkryta w 2016 w górach Altaj. Przyciągnęła uwagę całego świata ze względu na swoje nowocześnie wyglądające buty z charakterystycznymi czerwonymi i czarnymi paskami. Eksperci podejrzewają, że zmarła w wyniku poważnego urazu głowy. Ale jeśli to naprawdę była podróżniczka w czasie, czy to możliwe, że jej tożsamość została odkryta i ktoś próbował ją wyeliminować? Numer 22. To ma sens. Gdybyś podróżował w czasie, czy nie zabrałbyś ze sobą telefonu, bez względu na to, jak daleko w przeszłości lub przyszłości byłeś? Na obrazie z 1882 zatytułowanym The Betrothal of Burns and Highland Mary słynny szkocki poeta Robert Burns jest przedstawiony jako dający swojej ukochanej Mary Campbell przedmiot, który bardzo przypomina współczesnego iPhone'a. Doprowadziło to do spekulacji na temat możliwości, że Burns w jakiś sposób podróżował do przyszłości, aby podarować Mary iPhone'a.
Numer 21. Podróże w czasie są łatwiejsze do rozpoznania, jeśli podróżnikiem w czasie jest celebryta. Spójrz na to zdjęcie Johna Travolty z lat 60. XIX wieku, albo uderzające podobieństwo między Orlando Bloomem a XIX-wiecznym malarzem Nicole Grigorescu. A co z Jay-Z na zdjęciu z 1939 roku w Harlemie? Nicolas Cage również ma swojego sobowtóra z 1870. Nawet Greta Thunberg została zauważona na 120-letnim zdjęciu, wykonanym w 1889 przez Erika Hegga, przedstawiającym trójkę dzieci pracujących w kopalni złota w Yukon w Kanadzie. A ilu sobowtórów ma Daniel Radcliffe? Najwyraźniej nawet kogoś z odległej przeszłości. Numer 20. W 1935 marszałek lotnictwa Sir Victor Goddard miał tajemnicze doświadczenie podczas lotu inspekcyjnego nad opuszczoną bazą lotniczą w Drem w Szkocji. Po powrocie do bazy przez burzę zobaczył, że miejsce to całkowicie się zmieniło. Było teraz sprawne, a mechanicy w niebieskich kombinezonach pracowali nad żółtymi samolotami, których nigdy wcześniej nie widział. 4 lata później podczas wojny ponownie odwiedził bazę i zobaczył dokładnie te same sceny, których był świadkiem podczas swojego wcześniejszego lotu, wywołując spekulacje na temat możliwej podróży do przyszłości. Ponadto istnieje słynne zdjęcie Goddarda, na którym widać za nim upiorną twarz. Niektórzy sugerują, że ta twarz może być jego własną zjawą podróżującą w czasie, dodając do tajemnicy otaczającej jego historię. Numer 19. Podczas tego meczu piłkarskiego zrobiono niezwykłe zdjęcie, na którym ktoś trzyma coś, co wydaje się być telefonem z klapką, podczas gdy kapitan Brazylii Mauro Ramos trzyma trofeum. Jest to intrygujące i tajemnicze, ponieważ telefony z klapką zostały wydane dopiero w 1996 i stały się popularne w połowie 2000 roku. Ponieważ telefony z klapką są obecnie uważane za przestarzałe, rodzi to zabawną możliwość, że fotograf był być może podróżnikiem w czasie. Numer 18. Samozwańczy podróżnik w czasie o imieniu Andrew Basiago twierdzi, że został wysłany do 19 listopada 1863 roku w 1972. Przybył do Gettysburga w Pensylwanii tego samego dnia, w którym Abraham Lincoln wygłosił słynne przemówienie w Gettysburgu. Andrew twierdzi, że jest chłopcem widocznym na zdjęciu z tego dnia, które często wykorzystuje jako dowód swoich doświadczeń z podróżami w czasie. Twierdzi, że w 1972 wszedł do komory plazmowej w New Jersey i cofnął się w czasie do ceremonii pogrzebowej na Cmentarzu Narodowym Żołnierzy w Gettysburgu. Według niego jego oryginalne buty zniknęły podczas podróży, co wyjaśniałoby, dlaczego jego buty na zdjęciu wydają się za duże. Po przybyciu na miejsce otrzymał nową parę butów i próbował wtopić się w otoczenie, ale nadal zwracał na siebie uwagę. Jedynym dowodem, jaki po sobie pozostawił, jest zdjęcie, które widzimy dzisiaj.
Numer 17. W 2008 zespół archeologów odkrył zapieczętowany grobowiec z czasów dynastii Ming w Shaanxi w południowych Chinach. Gdy próbowali otworzyć trumnę, spadł kamień i wydał metaliczny dźwięk. To, co początkowo wydawało się być małym złotym pierścionkiem, okazało się być zegarkiem z tarczą o grubości około 2 mm ze wskazówkami zatrzymanymi na godzinie 10:06. Najbardziej zdumiewające było to, że z tyłu zegarka widniało słowo Swiss. Ale jak grobowiec zapieczętowany ponad 400 lat temu, pochodzący z dynastii Ming, mógł zawierać przedmiot, który mógł zostać wykonany dopiero po założeniu nowoczesnej Szwajcarii w 1848? Numer 16. Obraz z lat 50. XIX wieku wydaje się przedstawiać kobietę patrzącą na coś przypominającego smartfon, co wywołuje spekulacje na temat podróży w czasie. Obraz przypomina współczesną nastolatkę piszącą SMS-y lub przewijającą media społecznościowe podczas spaceru ulicą. Praca zatytułowana The Expected One autorstwa austriackiego artysty Ferdinanda George'a Waldmüllera przedstawia młodego mężczyznę czekającego na wiejskiej drodze z różowym kwiatem w dłoni, gdy zbliża się dziewczyna skupiona na małym prostokątnym przedmiocie. Wcześniejsi widzowie prawdopodobnie postrzegali ten przedmiot jako modlitewnik. Dziś wygląda on bardziej jak smartfon. Numer 15. Uderzająca postać na tym zdjęciu jest łatwo rozpoznawalna dzięki irokezowi i białej koszuli z krótkim rękawem, która wyraźnie wyróżnia się na tle długich rękawów i kapeluszy ludzi wokół niego. Czy wyszedł z lat 70., czy jest to tylko wynik manipulacji zdjęciami? Irokez zaczął zyskiwać popularność w latach 70., zwłaszcza w kulturze punk rocka jako symbol buntu i indywidualności. Ale czy ta fryzura pasuje do zdjęcia z 1905 roku? A może to podróżnik w czasie? Numer 14. Jeśli ludzie z przyszłości wrócili do naszej teraźniejszości, dlaczego nie jesteśmy świadomi ich obecności? Dlaczego ich nie widzimy i dlaczego nie ma dowodów na ich wizyty? Rodzi to intrygujące pytanie. W jaki sposób podróżnicy w czasie mogliby eksplorować przeszłość bez pozostawiania śladów swojego istnienia? Co ciekawe, mogą istnieć dowody. W 1968 skamielina została odkryta w pobliżu Antelope Spring w stanie Utah przez Williama J. Meistera. Skamielina ta wydaje się być odciskiem buta lub sandała, ale to, co czyni ją jeszcze bardziej niezwykłą, to skamielina trylobita osadzona w pięcie odcisku. Trylobity to wymarłe stawonogi, które wyginęły ponad 280 milionów lat temu. Kto więc mógł pozostawić odciski butów lub sandałów milion lat temu, przed ewolucją ludzkiej stopy?
Numer 13. Zdjęcie zrobione przez amerykańskiego fotografa na Union Square w Brooklynie w 1936 wywołało falę spekulacji i kontrowersji. Zdjęcie wydaje się przedstawiać mężczyznę trzymającego telefon komórkowy przy uchu. Obiekt, który wygląda zdecydowanie zbyt nowocześnie jak na tamte czasy. Ta wizualna anomalia doprowadziła teoretyków spiskowych do twierdzenia, że jest to dowód podróży w czasie. Zdjęcie przedstawia mężczyznę w swobodnym ubraniu, najwyraźniej zaangażowanego w rozmowę z czymś, co wygląda uderzająco jak smartfon. Podniosło to brwi wśród entuzjastów zjawisk paranormalnych i fanów science fiction, którzy twierdzą, że taka technologia nie istniała w latach 30. XX wieku. Czy może to sugerować, że mężczyzna jest podróżnikiem w czasie z przyszłości, prowadzącym bardzo ważną rozmowę telefoniczną? Numer 12. Na tym konkretnym zdjęciu widzimy Marilyn Monroe w łazience z dziewczyną, która wydaje się robić jej zdjęcie telefonem komórkowym. Jednak zdjęcie zostało zrobione przed wynalezieniem telefonu komórkowego, co prowadzi do różnych spekulacji. Czy podróżnik w czasie mógł mieć chwilę dla fanów i chciał zrobić zdjęcie ze słynną Marilyn Monroe? Numer 11. Dwóch brytyjskich naukowców, Charlotte Annie Moberly i Eleanor Jourdain, doświadczyło dziwnego wydarzenia 10 sierpnia 1901 roku podczas wizyty w Pałacu Wersalskim. Kobiety twierdziły, że doświadczyły poślizgu czasowego, w którym czuły się przeniesione do innego czasu i napotkały postacie historyczne oraz wyraźnie zmienione środowisko. W ogrodach Wersalu Moberly donosiła, że widziała kobietę wytrząsającą białą szmatę z okna, podczas gdy Jourdain zauważyła stary, opuszczony dom ze starym pługiem na zewnątrz. Atmosfera została opisana jako dziwna, a Moberly zauważyła, że czuła się jak chodząc we śnie. To doprowadziło ich do przekonania, że zostały przeniesione z powrotem do okresu przed rewolucją francuską, a konkretnie do czasów Marii Antoniny. Numer 10. Stare zdjęcie z 1917 roku, odkryte w historycznej książce z 1974, wywołało spekulacje na temat podróży w czasie. Książka zatytułowana The Great Cape Cod Story została napisana przez Lestera Raya Petersona. Większość osób na zdjęciu nosi staromodne ubrania, kobiety w długich spódnicach, a mężczyźni w formalnych strojach, ale jedna postać wyróżnia się. Mężczyzna z długimi włosami, ubrany w t-shirt i shorty przypominające współczesnego surfera. Zdjęcie zostało zrobione w zatoce San Joseph na wyspie Vancouver w Kanadzie. Wygląd surfera przyciągnął uwagę osób wokół niego. Mężczyzna obok niego wydaje się wpatrywać w niego z niedowierzaniem, podczas gdy kobieta wskazuje na niego.
Numer 9. John Titor to nazwisko związane z rzekomym podróżnikiem w czasie, który twierdził, że pochodzi z roku 2036. Po raz pierwszy pojawił się online w listopadzie 2000 roku pod nazwą użytkownika Time Travel Zero. Titor twierdził, że jest żołnierzem zaangażowanym w wojskowy projekt podróży w czasie i że został wysłany do 1975, aby odzyskać komputer IBM, który był kluczowy do rozwiązania przyszłych kryzysów. Przewidział drugą amerykańską wojnę domową, atak nuklearny, który zdewastowałby Stany Zjednoczone oraz wybuch choroby szalonych krów, która spowodowała ogromne szkody. Titor mówił również o globalnych kryzysach, takich jak przejęcie Tajwanu przez Chiny i katastrofy w Rosji, gdzie reaktory jądrowe zawiodą i pokryją kraj nuklearnym śniegiem. Twierdził, że w jego czasach tajemnice podróży w czasie zostały odkryte w CERN dzięki stworzeniu mikrosingularności lub miniaturowych czarnych dziur. Numer 8. Entuzjaści konspiracji są przekonani, że mural z lat 30. XX wieku dostarcza dowodów na istnienie podróży w czasie po tym, jak zauważyli na nim telefon komórkowy. Jest to o tyle dziwne, że iPhone został oficjalnie wydany dopiero w 2007 roku. Mural zatytułowany Mr. Pynchon and the Settlement of Springfield został namalowany w 1937 przez włoskiego artystę Umberto Romano i przedstawia przybycie osadników do miasta Springfield w latach 20. XVI wieku. Jak myślisz, co ta osoba trzyma w dłoni? W scenie tej rdzenny Amerykanin trzyma mały czarny prostokątny przedmiot, który wygląda bardzo podobnie do iPhone'a. Numer 7. Pamiętasz scenę z filmu Kapitan Ameryka Pierwsze Starcie, w której Steve Rogers budzi się ze stanu zamrożenia i wybiega na Times Square? Coś podobnego mogło wydarzyć się w prawdziwym życiu. Rudolf Fentz to człowiek, który podobno w tajemniczy sposób podróżował w czasie od końca XIX wieku do połowy XX wieku. Według tej historii Fentz zniknął w 1876 i pojawił się ponownie w 1950 na Times Square w Nowym Jorku. Ubrany w przestarzałe ubrania i niosąc przedmioty ze swojej pierwotnej epoki. Wkrótce po przybyciu został potrącony przez samochód i śmiertelnie ranny. Wśród jego rzeczy znajdowały się stare banknoty, żeton piwny i list z 1876 roku. Numer 6. Ludzie na Facebooku ujawnili tajemniczą postać uchwyconą na czarno-białym zdjęciu z lat 40. XX wieku. Tajemnica rozwija się na tle 1943 w Reykjaviku na Islandii, gdzie podczas II wojny światowej stacjonowali amerykańscy żołnierze. Tajemniczy mężczyzna został zauważony wśród żołnierzy i wydaje się komunikować z urządzeniem, które wygląda na zbyt zaawansowane jak na tamte czasy. Zamiast odzieży wojskowej ubrany jest w jasny trencz. To, co naprawdę przykuło uwagę, to sposób, w jaki trzyma rękę blisko ucha, jakby używał nowoczesnego telefonu komórkowego i rozmawiał. Numer 5.
Człowiek z Taured to tajemniczy podróżnik, który przybył do Japonii w 1954 z paszportem z kraju o nazwie Taured, który nie pojawia się na żadnej mapie. Twierdził, że Taured znajduje się między Francją a Hiszpanią. Po zatrzymaniu zniknął z aresztu bez pozostawienia śladu. Niektórzy sugerują, że historia człowieka z Taured może być oparta na prawdziwej osobie o imieniu John Allen Kuchar-Zegrus, który został aresztowany w Japonii za posługiwanie się paszportem Tuarega. Czy Taured jest prawdziwym krajem, ale w przyszłości lub w innej linii czasowej? Kto wie? Wygląda na to, że człowiek z Taured mógł odkryć, że przypadkowo podróżował do niewłaściwego wszechświata i szybko wrócił tam, skąd przybył. Numer 4. Katedra w Salamance skrywa zagadkową tajemnicę. Wśród wielu historycznych postaci, starannie wyrzeźbionych w starożytnych kamieniach, stoi astronauta, postać, która wydaje się niemożliwie nie na miejscu. Niektórzy szepczą, że rzeźba ta jest dziełem podróżnika w czasie, niemego świadka technologii, która nie powinna istnieć w przeszłości. Chociaż konserwator otrzymał pozwolenie w 1992 na dodanie współczesnych postaci, pozostaje pytanie, czy ta historia jest tylko zasłoną dymną, która ma ukryć znacznie głębszą prawdę. Czy ten posąg był przebłyskiem zapomnianych czasów, czy też dowodem tajemniczej podróży w czasie i przestrzeni? Numer 3. Sergiej Ponomarenko to postać związana z dziwacznym doświadczeniem podróży w czasie, które zafascynowało wielu. Jego historia zaczyna się w Kijowie na Ukrainie, gdzie został znaleziony w 2006 roku, ubrany w przestarzałe ubrania i noszący stary aparat fotograficzny. Sergiej twierdził, że pochodzi z 1958 i powiedział, że widział UFO w kształcie dzwonu tuż przed tajemniczym pojawieniem się w przyszłości. Opisał UFO jako dzwonowate i niezwykłe. Czy został prowadzony przez kosmitów lub w jakiś sposób przeniesiony w czasie? Jednym z najbardziej przekonujących aspektów jego historii jest zdjęcie, które rzekomo wysłał do swojej dziewczyny, Walentiny Kulik, przedstawiającego w 2050 roku na tle futurystycznego Kijowa, wypełnionego drapaczami chmur, które nie istniały w poprzednich latach. Była ona ostatnią osobą, która widziała go przed jego zniknięciem w 1970, a później otrzymała zdjęcie z 2050. Numer 2. Największym uzależnieniem tego stulecia jest prawdopodobnie nasze przywiązanie do telefonów. Na niezwykłym zdjęciu wykonanym we wrześniu 1943 roku mężczyzna w zniszczonym brązowym garniturze stoi na plaży w Towan w Newquay w Kornwalii, wpatrując się w obiekt, który bardzo przypomina telefon komórkowy.
To fascynujące zdjęcie wzbudziło ciekawość, ponieważ zostało zrobione prawie 30 lat przed wynalezieniem telefonów komórkowych. Zdjęcie przedstawia brytyjskich robotników wojennych cieszących się dniem na plaży, ale wielu spekulowało, że mężczyzna był SMS-owym podróżnikiem w czasie, ze względu na jego nowoczesną postawę i tajemniczy przedmiot w jego rękach. Numer 1. Mechanizm Antikythera Greków jest uważany za pierwszy na świecie komputer analogowy, ale co z takim z portami USB? W całej historii wiele wynalazków, które wydają się wyprzedzać swoje czasy, zostało powiązanych ze starożytną grecką cywilizacją. Ten starożytny grecki obiekt, uważany za przedstawiający kobietę korzystającą z laptopa, został okrzyknięty dowodem podróży w czasie. Rzeźba, która prawdopodobnie została wykonana około setnego roku przed naszą erą, znajduje się w Muzeum J. Paula Getty'ego w Malibu w Kalifornii. Kobieta, prawdopodobnie kochanka, dotyka górnej części laptopa z portami USB, intensywnie wpatrując się w niego kamiennymi oczami. Wierzysz w podróże w czasie? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.